Sól, sól i odrobina pieprzu. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pokoleń. W moich pokoleniach, moi kochani, w których wszystko opiera się na kolejno wydawanych dodatkach do The Sims cztery. I zaczynamy w tym momencie, w którym skończyliśmy, czyli jesteśmy tutaj, proszę bardzo, w naszym pięknym ogródku i będziemy oczywiście dmuchać świeczki i nasze dzieciaki będą przechodzić do kolejnej grupy wiekowej. Jako pierwsza będzie przechodzić Kaja. To, co mnie martwi, to to, że nie ma jeszcze naszego dziadka. I ja tak co chwilę już wzywałam, żeby cała grupa przyszła. Dziadku, czy ty gdzieś jesteś? Nie. No idzie ta sierota nasza. Cześć dziadek, no ja cię nie mogę, no Marko. Idę Maja, idę, ale jak mnie szczyka w kościach, kobieto. Dobra, to po pozwolisz, kochany, że my już zaczniemy, dobra? Bo my już tu stoimy którąś godzinę, bo najpierw czekaliśmy, aż babcia przyjdzie. Potem aż tata wróci z pracy. W ogóle to nasz tata, kochani, yy, dostał awans na stanowisko księżycowy. Wybrałam mu tą, tą ścieżkę księżycowy najemnik. U, u, poszłam tak trochę. Zawsze się staram, żeby wszyscy byli tacy dobrzy i tacy o e. A tymczasem niespodzianka. <laughs> Dobra, kochanie, wypowiedz życzenie, bo zaraz się popsują te torty i tyle będzie. Wszystkiego najlepszego, Kaju. No, fufaj. Brawo, brawo, kochana. I co? Fa, poszła nasza kochana. No i muszę im teraz coś jej wy- wybrać fajnego. Coś niechybnie związanego z kolejnym dodatkiem. Okej, jako aspirację daję jej mózgowiec, no bo ona jest mózgowcem i zawsze taka była. Jest już aspiracja, znaczy cecha, która już jej jest z góry nadana, czyli jest geniuszem. I nowa cecha, jaka pojawia się właśnie w dodatku Miejskie Życie, czyli nieprzystępna. A, z lodem od razu i gumą do żucia, patrzcie. <laughs> Nie martw się, Kaja, ja cię zaraz oswobodzę, chyba że chcesz. <laughs> Dobra, no to teraz od razu, słuchajcie, przechodzimy do Adasia. I bardzo proszę, wypowiedz życzenie. Ale jej się wylosowały ta, te akcesoria z kasa. O, jest dziadek. Zdążyłem trąbnąć ci na urodziny. <laughs> No, jeszcze raz. Proszę bardzo, super. Adasiu, ty, ponieważ byłeś taki bardzo społeczny, dostajesz nową aspirację, którą będzie oczywiście tubylec. A z cech myślę, że będziesz ambitny. Jaki możesz jeszcze być? Śmiały. Więc może zrobimy śmiały. Ha! Tacy uroczy. O, zaraz zrobię fotkę. <laughs> Kochani, nie będę was tu zanudzać samym, samą imprezą, bo ona, no po prostu jak to impreza u Simsów. Będziemy jeść, będziemy oczywiście rozmawiać z dziadkiem, babcią i będziemy ustalać plan na jutrzejszy poranek, ponieważ jutro z samego rana wybieramy się na weekend w góry. Taki był mój plan, to im obiecałam, więc nasze simy kochane razem z babcią i z dziadkiem i rodzicami pojadą w góry. Hmm? Niezły plan, nie? <laughs> No to do zobaczenia, kochani, w kolejnym simowym dniu. Witajcie w granitowych kaskadach, w domku, który wynajęłam dla naszych milusińskich, razem z rodzicami są oczywiście, czyli z babcią i dziadkiem. No a tutaj obok jest domek, który mogliście widzieć, kiedy rozgryw-, w rozgrywce Zosia nasza była jeszcze w wieku szkolnym. I nie wiem, czy pamiętacie, ale było tu parę przygód <laughs> związanych właśnie z grillowaniem. Nie wiem, czy mi się udało wtedy w końcu spełnić to pieczenie kiełbasek, ale tak, tutaj mieszkaliśmy i ten domek oczywiście jest dużo mniejszy od tego, który obecnie zajmujemy, ale też jest bardzo ładny. Nasz Alex, moi kochani, podjął się gotowania, o i już nawet skończył. Zrobił jajka na toście, zdobywając czwarty poziom gotowania. Gratuluję Ci, mój kochany. Dzieci nasze zabrały się tymczasem za lekcję. Pomyślałam sobie, że jak wrócą, to po prostu chciałabym, żeby już mieli to z głowy. I jak pójdą pierwszy dzień do szkoły, do liceum, to żeby już nie mieli tego, wiecie, że o, nie odrobiliśmy lekcji w pierwszym dniu szkoły, no nie. Natomiast nasza Zośka zabrała rodziców do gorących źródeł. I wszystko tu jest super, gdyby nie to, że jak się nie ma niestety władzy nad simami naszymi, bo co prawda ona się myła, wzięła sobie prysznic, no ale jak wiecie, ani Abigail, ani niestety nasz ukochany Marko, no nie mają takiej możliwości, żeby, żebym tu kliknęła i weźcie prysznic razem, więc oni weszli sobie do tych gorących źródeł, no i bez prysznica, w związku z tym źródło jest od razu brudne. I to jest takie trochę głupie. Ja rozumiem, że to się łączy z jakąś tam kulturą, no ale mimo wszystko. Dobra, kochani, yy, ponieważ mamy już gotowe śniadanie, Ale wy pewnie głodni nie jesteście. To może Marko, ty sobie... Marko. No widzicie, ja teraz będę cały czas do Aleksa mówić. E, Marko, odłóż może na razie to. Ty byś chciał pobiegać, chciałby bawić się w stercie liści i poznać kogoś nowego. Wiesz, to by się dało nawet zrobić, bo jesteśmy w nowym miejscu, więc bardzo możliwe, że tu spotkamy kogoś, kogo jeszcze nie znamy. No i zobaczymy sobie, czy też tutaj możemy sobie zrobić jakąś stertę liści, ale nie widzę. Zobaczymy też, bo jestem tego bardzo ciekawa, jak tutaj wyglądają nasze kolekcje. Na przykład do żab brakuje nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć żabek. Więc może czemu nie? Weź, może poszukaj sobie żabek. O, tu widzę, że masz jakieś zepsute jedzenie, trzeba będzie to też potem sprzątnąć. No i jeżeli gdzieś się uda pograbić trochę, no to o, może zanim, słuchaj, to może zanim weźmiesz się za żabki, to poznasz sobie panią leśniczą. Leśniczkę? Leśniczową? Tak, Maju, ptaku. No a wy już kończycie, więc super, macie... A, ty już jesteś piątkowa i ty też, no to super. Czyli będziecie mieli jeszcze zadania dodatkowe. Nie bardzo was ucieszyła ta informacja, jak widzę, ale dacie radę, wierzę wam. No i tak jak widzicie, mają już nowe stroje. Już o to zadbałam, a tymczasem widzę, że nasza babcia wzięła się za dzierganie. <laughs> Cała normalnie typowa babcia, nie? A ty jeszcze tam się... Nie, ty już... Tak, to weź wyjdź z tego, dobra. To podejdź tutaj yy, z twoim tatą. Podejdźcie sobie już do środka. Zośka, aha, odpauzuj mnie. Maju, to wtedy pójdę. Oj, coś mi się zdaje, że to, że ten wyjazd bez takiego, wiecie, możliwości yy, kontroli nad wszystkimi simami to może być ciężka sprawa, ale nic, damy radę, damy radę. Zośka, Zośka, chodź, podejdź tu razem. E, ty już skończyłaś, Kaju. Bardzo mnie to cieszy, ale jeszcze uzyskasz sobie dodatkowe zaliczenie. I ty też, mój drogi. A potem pójdziemy sobie pooglądać tutaj granitowe kaskady. A myślę, że w kolejnym simowym dniu to możemy się na tą ukrytą polanę nawet wybrać. I tam sobie poszukać jeszcze jakichś żabek albo innych rzeczy. Patrzcie, no Zośka nam się normalnie tam... Zośka... Ja nie wiem, co z tą kobietą jest. Umyj? Umyj. Ale co umyj? Możesz umyć te źródła?
Wadisa.
A, już będzie czyściutko, rozumiem? Tak? To już nie powinnaś mieć tego nastrójnika. Super. Okej, dobra, jednak babcia była głodna, poczęstowała się, czyli, czyli dobrze zrobiłeś, Alex. I gdzieś ci gwiznęła ta babka, już poszła sobie. Dobra, to szukaj sobie tych żabek tam. Tutaj sobie poszukaj żabek. Może jakaś nowa nam się zdarzy, albo będziemy mogli rozmnożyć. No i ten domek też jest taki uroczy. Ja oczywiście wszystkie domki szukam w galerii, żeby nie było, no nie? Okej, a dziś z dzieciakami zaraz sobie pójdziemy, może połowimy rybki. Zobaczymy. Zobaczcie, jak uroczo babcia z dziadkiem podeszli do wnucząt. My wam pomożemy, szybciej wam to pójdzie. <laughs> Jakie to jest urocze. Super. To odrabiajcie sobie, nie przeszkadzam wam. A tymczasem co Zośka robi? Co może robić Zośka? Zośka! Czy ty biegniesz do miśka? Nie będziesz się go bała? No ja nie wiem. Miałeś się przebrać, chopie. Gdzie on biegnie? Jest nie swój. No mia- masz zmienić strój. Ty biegniesz do miejsca, w którym możesz to zrobić? Naprawdę? Nie możesz tego zrobić już teraz, now? <laughs> Tak to simy. A ta szuka tego miśka, bo on był tu, ale gdzieś sobie poszedł. I tu ci kazałam zmienić, więc tu przyszedłeś i od razu jest lepiej, tak? I co ty byś chciał jeszcze? Aha, bawić się i iść pobiegać. Kurczątko. E, no, no generalnie to możesz sobie pobiegać. Zaraz zobaczymy. Tu był uprawiaj jogging. Dobra, to idź uprawiaj jak chcesz. Co ci tam będę bronić? Jesteś na wakacjach. Czy ty w końcu dopadłaś miśka? Wiesz co, ja, ja Zosiu, Zosiu, zostaw go. Proszę cię, zostaw go. To już jest nieistotne. <laughs> A nie, już, już go ma. Już go dopadła. No dobra, tak chciałaś, no to idź. Weź się przyjaźnie, przywitaj z nim. A wy, moi kochani, moglibyście zabrać babcię i dziadka na dół, bo tam jest stół. I mogłabyś na przykład zagrać w sokponga albo taką drużynę zrobić. W drużynie z.
Babcią przeciwko chłopakom. O, zobaczymy, jak wam to pójdzie. A, to będzie tak wyglądać. Ja myślałam, że to będą naprzeciwko siebie stać. Ha, zadowolony, chłopcy górą. Tata idzie. Abigail, kochanie, ktoś do ciebie dzwoni. Hej, Zofia. Tina Glinka zaprosiła mnie na randkę. Co mam zrobić? O, rany. Skarbie, musisz samodzielnie podjąć decyzję. Babcia, liczę na ciebie. Abi, Abi. Dobre było? I teraz? Jest! Trafiła! <laughs> Kto będzie pił? Dziadek. <laughs> A. Okej. <gasps> Dobra, teraz wnusia idzie wypić. No nie ma to, to tamto. <laughs> To jest urocze. No i? Dam radę. No nie wiem, jak wypiłaś, to... Ja! O, z zamkniętymi oczami dała radę. Skubana! Adaś, ruszaj się. Co jest? A czemu ty jesteś zziębnięty? Ach, dalej te brudne źródło i dalej nie swoja. Dobra, co ty chciałaś, moja droga? Rozpocznij spotkanie klubu. Tu się to raczej nie stanie. I idź popływać, aktywność. No wiesz co, zimno jest. Jak chcesz pływać? Gdzie ja cię tu mam wysłać, dziewczyno? Nie, kochana. Aha, a w ogóle to te żabki, które znalazł nasz ukochany. To czy one... Ta, akurat. A mógłbyś je rozmnożyć? Z tą drugą żabką? Nie, nic nowego nie wyszło. To czekajcie, bo on sobie jeszcze biega. Spełniło ci się to bieganie? Tak. To weź się przebierz może w strój taki, wiesz, już normalny, taki ciepły, bo będziesz zaraz mówił, Maju, jest mi tak zimno. Dobra, wystarczy. I poszukamy sobie jeszcze jakichś żabek. A, żabki. Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. Dobra, będę tak, słuchajcie, z tą kamerą chodzić, nie będę was tak tutaj wynudzać. Ale ja tu znajdę jakąś żabkę, chociaż z jedną musimy znaleźć. Z takich, co jeszcze ich nie mamy. Albo na ukrytej polanie. O, proszę bardzo, proszę, szukamy żabek. Co tu się dzieje? No to idźcie się załatwić.
Dziewczyny przegrały, łzy były, normalnie masakra jakaś. Co to ma być w ogóle? A tak, Aleks szukał jeszcze jednej żabki. Nie wiem, czy ją znalazł w końcu, ale chyba już taką, którą mieliśmy. Tak, niestety. Natomiast Zośka poszła poszukać skałek i też chyba y, ma, mieliśmy... Aha, nie wiem. Jeszcze żeśmy nie, nie otwarli, więc nie wiemy, co tam jest, ale może być też coś fajnego, czego jeszcze nie mamy, więc spoko. No i w ogóle to y, pragnienie naszego, ty byś co chciał kupić stół, no to raczej nie. I on by sobie chciał popłakać, bo on jest bardzo wrażliwy, współdzielony smutek. Poczucie bliskości wobec kogoś, kto czuje się źle. Jaki on jest wrażliwy, ten Adaś nasz. No, niestety, bo wiecie, to jest takie smutne. Dobra, kochani, wy sobie możecie robić, co tam chce ta. Ty byś mógł, mój kochany, w sumie popracować sobie albo nad charyzmą. Nie, no nie wiem, nie wiem właśnie, czy nad... Tu może by sobie pobiegał trochę? Bo ty potrzebujesz mieć trzeci poziom i masz już spełniony. Ty też. A znowu Kaja bardzo by chciała zagrać w szachy. Czy my tu mamy szachy? Bo jak nie, to ja bym im chętnie tu wstawiła szachy. Niech mają. Pogra sobie, nie? Zobaczcie, jak uroczo. Wnusia z babcią gra sobie w szachy, bo to było jej marzenie i życzenie, żeby wygrać partię szachów. Babcia wygląda na taką, co to chce, ale może da jednak wygrać wnuczce. A wnuczek z dziadkiem sobie rzucają lot-, lotkami. No to, to jest urocze. Super, że taki wyjazd sobie zorganizowali. Dzięki mnie. <laughs> Tak, Zośka biega. Ona biega i ona teraz chciałaby z kimś pogadać. Natomiast nasz Aleks wpadł w jakiś szał, słuchajcie, gotowania i zabra- zapragnął przyrządzić klopsy po włosku. Więc spoko, damy mu to zrobić, niech przyrządzi te klopsy i pójdziemy już wszyscy zjeść, no bo już jest po czternastej, więc do popołudnia, bo wieczorem chciałam zrobić jakieś pieczenie kiełbasek czy coś takiego. Zobaczymy. No i co chwilę wys- wyskakują mi komunikaty o duchach różnych simów. No i tak jak wiecie, Zosia w swoim miejscu pracy, a chciałam wam przypomnieć, że jest na dziewiątym już poziomie i bardzo możliwe, że w kolejnym tygodniu pracy uda nam się dobić już <laughs> do końca. Więc nasza Zosia miała y, panią komendant, która się nazywa, ła, nazywała się Hitomi. No i niestety Hitomi zmarła i tak samo nam się wyświetlił komunikat i bardzo szkoda, że nie ma czegoś takiego, że wszystkie simy, to znaczy, wiecie, urny, lądują automatycznie na cmentarzu, no, w jednym miejscu. To byłoby, kurczę, to byłby czad, jak w The Sims dwa mam właśnie taką opcję, taki mod, że zbierają mi się te wszystkie e, nagrobki, to znaczy wyskakuje mi komunikat, że jakiś tam sim zmarł, jak był sam na przykład, to już nie trzeba było się martwić, że nie będzie miał go kto pogrzebać, tylko ja wysyłałam go na cmentarz do Miłowa. No nie, a tak to tutaj właśnie czytam do innej miejscowości, w której gram. A tutaj właśnie jest tak smutno, bo nie mogę tego zrobić, więc szkoda, bo bardzo chętnie bym poszła i naszej y, pani komendant świeczuszkę zapaliła, prawda? No ale jest jak jest. Moje pobożne życzenia bywają ciężkie, ale ponieważ nasza Zosia bardzo chciałaby sobie porozmawiać, więc ja myślę, że by się to dało. A dlaczego nie mogę sobie kliknąć na nią przywitaj się? Bo? Oj, oj, <laughs> ale to nic, tu mamy kolejną simeczkę, więc pogadamy sobie z nią. Może nie będziemy narzekać, bo ty raczej nie masz takiego charakteru, ale poprawisz jej humor, możesz też, myślę, pochwalić ją i fajnie by było jeszcze, jakbyś sobie porozmawiała z nią. O, ma, poznaj ją. Co ci będzie szkodzić? A tymczasem Aleks wyżywa się w kuchni włoskiej. Po włosku. Jeden włosek, drugi włosek, trzeci włosek. Ha! Wygląda na to, że Kaja wygrała. Słuchajcie, zobaczcie, jaka jest pewna siebie. A babcia nasza kochana położyła się spać, nasze słoneczko kochane. I co? Już porozmawiałaś, a teraz jeszcze byś chciała opowiedzieć dowcip. Dobra, to opowiedz jej jeszcze dowcip i wracamy, bo będziemy jeść. Chciałabym, żebyście y, całą rodzinką usiedli do stołu i zjedli całą rodzinką dobry posiłek. A w międzyczasie babcia się drzemnie. Czasami też się czuję jak babcia, bo tak mnie łapie drzemka w środku dnia. Spójrzcie, jakie golden hour. No jest przepięknie tutaj. Bardzo ładnie. No ale już się nie mogę doczekać, kiedy dojdziemy w końcu do tego dodatku, w którym będziemy mogli wyjechać na Sulami, bo tam to dopiero się będzie działo. A tymczasem nasze simy zabierają się na wspólny posiłek, więc do zobaczenia za chwilę przy wspólnym stole.
No ale nie, że sobie wszyscy usiądą przy stole, no nie? Bo to by było za piękne po prostu. Czemu nie jecie? Kawy chcesz? No dobra. Okej, to weź może... Nie, nie sprze... O ja cię, no masz zawsze problem trzeciego świata. Możesz to odłożyć? To też. To też. Dziadek idzie spać. <laughs> Mam was w nosie. <laughs> Okej. Czy Aleks się zgłosił na ochotnika na sprzątanie? Chyba tak, okej, dobrze. To słuchajcie, ja w takim razie zajmę się teraz naszą rodzinką, bo chciałabym, żeby oni sobie jeszcze teraz popracowali jeszcze nad jakimiś tam umiejętnościami, zwłaszcza młodzi, a potem się z wami połączę, jak sobie zasiądziemy może przy wspólnym ognisku. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, o ile wyjdzie. Ojej, jak on słodko śpi. Aż normalnie szkoda mi go budzić, więc pozwolę mu się wyspać, ile będzie chciał nasz Marko dziadek. Oj, moje kochane simy. Chyba tak nie do końca tutaj jest to wszystko przemyślane z tymi kanapami, bo jak widzicie, no simowie nie siadają sobie, więc trzeba to będzie rozkminić z tymi takimi pieńkami, żeby każdy tam miał dojście. Czy ty pieczysz, czy ty... Dobra, pieczysz, okej. Wszyscy się ogrzewają, bo słuchajcie, jest chłodno. Zobaczcie, jest zimno, no i jest jesień, środek, środek jesieni, więc ten wypad był taki, no, mało wakacyjny. Ale w tym momencie będę się już z wami, kochani, żegnać. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. W kolejnym odcinku do, dokończymy sobie nasz pobyt, bo przyjechaliśmy raptem tu na dwa dni. Jeżeli chodzi o umiejętności, to nie ruszyliśmy oczywiście z żadną, bo zanim się zeszliśmy tutaj, to minęły kolejne dwie godziny. Ale to już tak jest wśród simów. Babcia chyba znowu jest zmęczona, chociaż wypiła kawę. Mnie bardzo się podoba taka idea właśnie wspólnego wyjazdu, bo być może już jest to ostatni wspólny wyjazd. Nie wiadomo, jak długo nasza Abigail i nasz Marko z nami zostaną, bo może być tak, że no, to jest nasze ostatnie wspólne bycie razem, no nie? Więc kochani, ja się już z wami żegnam i tak jak mówiłam, mam nadzieję, że podobał wam się taki odcinek bardzo rodzinny. No i cóż, kochani, sul sul, odrobina pieprzu i pa pa! Zostawiam już tych naszych kochanych simów.